Dzień dobry. Ponad rok minął od mojego pierwszego filmu z cyklu Pytania i odpowiedzi i myślę, że nadszedł najwyższy czas na powtórkę. Dlatego jeśli macie do mnie jakiekolwiek pytania, czy to związane z moją działalnością na YouTube, czy z innymi sprawami growymi, tudzież niegrowymi, to proszę bardzo, możecie je zadawać tutaj w komentarzach pod tym filmikiem, ewentualnie w wiadomościach prywatnych na YouTube. Od razu wyjaśnię, że odpowiem na wybrane pytania, więc jeśli znajdą się jakieś głupie czy po prostu banalne, na które uznam, że nie warto się wypowiadać, to je po prostu pominę. No i byłoby fajnie, gdybyście się nie powtarzali, czyli nie zadawali tych pytań, które były zadane rok temu. Ja w opisie podam link do ubiegłorocznego filmu z moimi odpowiedziami. Tam w opisie znajdziecie wszystkie pytania, jakie wówczas padły. Termin zadawania pytań mija we wtorek o północy. Zapraszam.